Nie było łatwo. Tak jak się spodziewano, wysoka na półtora metra fala pojawiła się w Dziwnowie. Dziesięciu uczestników wyprawy, z czego najmłodszy miał siedemnaście lat, poradziło z nią sobie bez problemu. W ciągu sześciu dni pokonano w sumie sto dwadzieścia pięć kilometrów, co warto podkreślić, wód morskich i zalewowych. Poziom trudności podnosiło również płynięcie obok toru wodnego, statków oceanicznych oraz falochronów, od których odbijała się fala. Okazuje się jednak, że piękne widoki wynagrodziły wszystko.
Powiem tak romantycznie, no po prostu zachody słońca i bezkres wody. Myślę, że to jest bardzo no, mocne wspomnienie, które <clears throat> będę jeszcze długo pamiętał.
Pokonano sto dwadzieścia pięć kilometrów, co zajęło pięć dni płynięcia codziennie po cztery godziny. Grupa była jednak bardzo zgrana, a turyści witali ich z podziwem.
Gdziekolwiek dopłynęliśmy, budziliśmy duże zainteresowanie, żeby nie powiedzieć wręcz sensację, że y, można w ten sposób spędzać wakacje. Podchodzili do nas ludzie, pytali się, gdzie można takie kajaki wynająć, i, i, bo chcieli też popłynąć. Także myślę, że to jest takie przecieranie szlaku, żeby pokazać, że można nie tylko siedzieć, powiedzmy, gdzieś tam sobie w knajpce, leżeć na plaży, ale można po prostu wziąć kajak i na przykład zobaczyć Woliński Park Narodowy od strony wody. Także no, wyprawa udała się w stu procentach, pokazała, że można inaczej i pokazała też sprawność tych ludzi, że oni w te kilka dni przepłynęli prawie sto trzydzieści kilometrów. To jest naprawdę wyczyn.
To była pierwsza tego typu wyprawa organizowana przez Centrum Żeglarskie, ale z pewnością nie ostatnia. Wszyscy uczestnicy wrócili do Szczecina cali, zdrowi i, co najważniejsze, zadowoleni i dumni z siebie.
Jesteście zmęczeni, głodni? Jakie są takie pierwsze, pierwsze wasze relacje, pierwsze wasze odczucia?
Zmęczenia nie ma, głodni nie jesteśmy.
Duma?
Duma jest.
Więcej na temat kajakowej wyprawy dookoła wyspy Wolin w najbliższym odcinku magazynu żeglarskiego Telewizji Pomerania. Premiera programu Na Fali w sobotę o dziewiętnastej trzydzieści. Serdecznie zapraszamy.